Ne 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 ne.
Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu komiksowym na ziemniaczanym polu komisarza Seva i kolejnym spotkaniu z miniserią komiksową Sana Staross od Justiny Ireland. Dzisiaj zajmujemy się przedostatnim zeszytem tej serii, czyli czwarty, który kontynuuje nam oczywiście bezpośrednio wątki rozpoczęte w poprzedniej przygodzie. Czyli tym razem em, rodzina nieco umniejszona, rodzina Sany Staross ściga cały czas imperialnych, z jednej strony dlatego, że kuzynka em, Sany Staross jest w ciąży i jest przetrzymywana przez imperialnych i jej, a powiedzmy, partnera imperialnego. E, jednocześnie została porwana również ich e, babcia, czy też powiedzmy głowa, seniorka całej rodziny. I ten zeszyt trzeba podzielić na kilka zasadniczych części, bo z jednej strony Sana Staross, jej ciotka oraz... Um, oraz e, Deva Lompop e, wyruszają, żeby skontaktować się teoretycznie z łowcą nagród, który przechwycił babcię. Z drugiej strony mamy spotkanie, czy też powiedzmy mamy nieco więcej historii związanej z Felem, czyli bratem Sany Staross, który jest teoretycznie tym imperialnym. Znaczy teoretycznie i praktycznie, bo mamy tutaj pokazaną jego retrospekcję, jak czuł się powiedzmy e, wycofany, czy też powiedzmy porzucony przez swoją rodzinę i znalazł w imperium sens swojego życia i oddał się temu całkowicie, dlatego jest teraz powiedzmy tak niemile widziany przez swoją rodzinę. I jednocześnie w momencie, kiedy nasza ekipa e, wyrusza, żeby odzyskać, czy też powiedzmy uratować babcię, okazuje się, że Deva Lompop ma dla Sany Staross pewnego rodzaju aktywność, żeby nieco się wyżyć i uspokoić, czyli panie zaczynają się naparzać w pełnym śniegu, po to, żeby Sana Staross w pewien sposób sobie odpuściła. Od taki powiedzmy mini sub, sub wątek w czasie tego komiksu, no ale później dochodzi do konfrontacji z domniemanym łowcą nagród, bo okazuje się, że tak naprawdę wszystko było ustawione przez Imperium. Jest to zasadzka, na skutek której w ręce, w ręce powiedzmy naszych imperialnych trafia zarówno ciotka, jak i również e, znaczy i jak i również babcia rodziny Staross, a sama, sama Sana skonfrontuje się ze swoim bratem, przez chwilę się naparzają, przez chwilę dyskutują, ale w pewnym momencie imperialni się wycofują, e, ponieważ Sana chce za nimi, a Sana jednocześnie chce za nimi lecieć, a Deva Lompop e, w pewien sposób mówi ją, żeby się uspokoiła, że musimy razem opracować plan, a jednocześnie nasza kuzynka Sany, e, że tak powiem, puszczają jej wody i zaczyna się, powiedzmy, narodziny, zaczynają się narodziny kolejnego członka, nowego członka rodziny Staross.
I ja wiem, że teraz cały ten opis fabularny był chaotyczny. Ja, ja sobie zdaję doskonale sprawę, ale tak jak na początku tej serii komiksowej byłem dosyć zaskoczony i całkiem nawet przyjemny pierwszy czy drugi zeszyt w jakiś sposób mi tam podchodziły, tak teraz jestem skonfundowany, tak dosyć mocno, bo nie wiem za bardzo, co o tym wszystkim do- sądzić, bo im bardziej się zastanawiam nad tym serią komiksową, tym bardziej jestem zaskoczony. Po pierwsze, um, ciężko jest mi podejść jakiś... Jestem, jestem naprawdę dziwnie, mam dziwne podejście związane z tą ciążą, e, bo jest to wątek, który mimo wszystko rzadko pojawia się w komiksach gwiezdnowojennych. Zazwyczaj jeżeli mamy jakieś dzieci, jeżeli mamy jakieś potomstwo, no to jest to wątek związany z jakimś przekazywaniem pałeczki, że dzieciaki się ewentualnie buntują. Tutaj mamy natomiast dyskusję na temat tego, że em, matka nie chce, żeby jej dziecko było wychowane w reżimie imperialnym czy w systemie imperialnym. Z drugiej strony zastanawiam się po prostu, w jaki sposób ona zaszła w tą ciążę, e, w jakich to było okolicznościach, bo biorąc pod uwagę, że cała ta seria teoretycznie jest o tym, jak rodzina Staross próbuje odzyskać jakiś tam artefakt swój rodzinny i, i zakładałem, że ta ciąża będzie jakimś tam, powiedzmy, wytrychem, żeby się dostać na statek imperialny czy coś w tym stylu, ale najwyraźniej nie i jest to, powiedzmy, w pewien sposób dziwnie zrobione. E, cała rozmowa z Devą, jakkolwiek miło, miło dla oka panie się naparzają w śniegu, bo to jest ładnie narysowane, o tyle ciężko jest mi tutaj, powiedzmy, jakoś załapać ciągłość tej historii. To, że pod koniec imperialni się po prostu wycofują zamiast zabić e, Sanę i Devę, nie, nie za bardzo rozumiem. No dobrze, mamy wątek, który jest całkiem przyjemny, czyli pewnego rodzaju odnalezienie się w systemie. Tak, system wyciągnął po mnie rękę, więc ja odwdzięczam się systemowi, e, żeby w pewien sposób spłacić swój dług, co no, ma sens, może działać i tutaj to mogłoby być tak naprawdę główną osią fabuły całego, z, całej tej serii komiksowej. No ale nie jest, jest jedną z dodatkowych. Generalnie ja jestem niepewny, dziwny jest ten zeszyt, dziwna jest ta seria komiksowa i nie wiem za bardzo, co o niej sądzić. Zobaczymy, jak przeczytam ostatni, piąty zeszyt, jak to wypadnie, bo w chwili obecnej mam wrażenie, że jest, no cóż mogę powiedzieć, jest po prostu dziwnie. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Standardowo przypominam, że jeżeli podoba się to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!